Dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Czasem zastanawiam się, kiedy ja Wam się znudzę. Mam nadzieję, że nie. Chciałem Was zaprosić na kolejny mój wiersz, który przygotowałem, a właściwie przygotowuję. Zatytułowany To musi być miłość. I co tu mówić? Mam nadzieję, że spodoba Wam się. Mam nadzieję, że będziecie. Piątek, godzina 19 polskiego czasu. Zapraszam serdecznie. Bądźcie ze mną. Sebastian.
My heart. Sew me up, keep me from falling apart. It seems I'm falling in love with you.